A 13 marca mamy do Was smutną wiadomość. Czarno-biała mała Majka nie żyje. Czarno-biała mała Majka jest w grobie. A brązowy piesek opłakuje, że zmarła czarno-biała mała Majka.
Moi drodzy, pomówmy, że na Rebi TVP zmienia się Alfa TVP. Pomówmy, żeby na lepiej zrobić taką samą porę, już ja na Rebi zrobić stąd. Dziękuję bardzo. Jeśli stąd na Rebi zmienia, to będzie dzisiaj. Dobranoc.
Dla wszystkich dzieciaków, dziewczynek i chłopaków najlepsze życzenia prześlemy dziś.
Zabawy i śmiechu
Wesołych buziaków wam życzą Margosia i Miś. Zabawy i śmiechu, wesołych buziaków wam życzą Margosia
i Miś.